Teraz opowiem kawał chlebkiem, uśmiechniesz się, a potem zobaczymy, na co stać ptaki. Małgosiu, podobno nieładnie przeklinasz w piaskownicy. To nieprawda, a kto tak babci powiedział? Ptaszki mi wyćwierkały. A ja te kurwy chlebkiem karmiłam. Ten krótki żart przybliża nam piękno relacji babcia-wnuczka. Wyraźnie słyszymy bezproblemową komunikację między pokoleniami. Słychać też, że babcia stara się przybliżyć wnuczce piękno natury i fakt, że nawet nasi mniejsi bracia, ptacy, mogą z nami rozmawiać. W odpowiedzi słyszymy, że wnuczce nie podoba się fakt, że za jej dobroć, karmienie ptaszków, ona otrzymuje od nich jedynie podkablowanie.